Prężnie działający wolontariat Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Domu Kultury realizuje kolejną inicjatywę. Tym razem w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom panie wspólnie z opiekunką wolontariatu Katarzyną Fiołek odwiedzają przedszkolaki i czytają im książki. 18 i 19 listopada takie akcje odbyły się w dwóch placówkach na terenie naszego miasta. W poniedziałek dzieci z publicznego przedszkola nr 2 odwiedziła Wanda Laskowska. Gościła we wszystkich grupach przedszkolnych, w których poza czytaniem wybranych bajek uczestniczyła też w zabawach przygotowanych przez nauczycielki oraz dzieci. Były też warsztaty wyrabiania kolczyków z masy solnej, a także przedstawienie teatralne w wykonaniu najmłodszych. We wtorek dzieci z publicznego przedszkola nr 4 w Kozienicach odwiedziła z kolei pani Alicja Czerska. Spotkała się z dwoma grupami przedszkolaków. W trakcie i po przeczytaniu bajek dzieci aktywnie uczestniczyły w dyskusji. To niezwykłe doświadczenie dla wolontariuszy oraz dla naszych najmłodszych mieszkańców. Zarówno dla seniorów, jak i dzieci jest bardzo potrzebne i kształcące. Czytanie książek poszerza horyzonty, pogłębia wiedzę, pobudza wyobraźnię, wzbogaca słownictwo i rozwija umiejętność krytycznego myślenia. Międzypokoleniowe czytanie może pomóc dzieciom w rozwoju ich kreatywności, budowaniu relacji społecznych oraz nauki wrażliwości na drugiego człowieka. Zachęcamy wszystkich do praktykowania czytania bajek dzieciom.